Witajcie moi drodzy, z tej strony Cyrus. Postaram się wam przybliżyć wydarzenia z ostatniego dnia. Jeśli wydam wam się trochę roztargniony, wybaczcie, zastanawiają mnie wizje, które bogowie zsyłają mi ostatnimi czasy. Nie rozumiem, co próbują mi przekazać. Jaki mają dla mnie plan? Co oznaczają te wstęgi? A, trochę ciężko mi z tym wszystkim. Ale hola, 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 to przecież nie czas na moje dyrdymały. Dam sobie z tym radę, a wy przecież czekacie na moją relację. Wstaliśmy rano z naszych łóżek i od razu zorientowałem się, że nie ma z nami mchlaka. Moment. Gdzie jest mchlak?
Poszedł sobie gdzieś.
Pytanie, gdzie jest mchlak?
Jeżeli spotkałem jakieś koty, to pewnie za nimi gdzieś polazłem, więc mogę najprawdopodobniej spać w jakichś śmieciach teraz.
Poszedłem go szukać. Nie mogę go tak spuszczać z oczu. W mieście może stanowić zagrożenie. Dla siebie.
Nie, w sumie 2 godziny.
<clears throat> Mchlaku! Okazało się, że mchlak siedzi na dachu karczmy.
Słyszysz, że ktoś cię woła takim łamanym trochę głosem. Z rana.
Cyrus! Na górze.
Nie mam pojęcia, jak się tam znalazł, ani po co tam wlazł. Powiedziałem mu, żeby zszedł, ale chyba nie za bardzo mnie zrozumiał.
To schodzę.
Dexterity saving throw.
Saving throw check.
Odsuwam się.
Co?
Saving throw check.
Odsuwam się.
Check.
Odsuwam się.
Jeden. <laughs> Słyszycie kogoś? Uwaga! Leci! Uciekać! Ludzie się zaczynają gdzieś tam rozbiegać po bokach i tylko Cyrus stoi i patrzy. Widzicie bardzo długą lagę, rynnę, która leży na środku drogi i mchlaka, który jest pod nią w tym momencie. I Cyrusa, który celuje w niego palcem. Oraz ludzi, którzy się gdzieś tam w koło zbierają. Po chwili też wychodzi karczmarz. Co tu się kurwa dzieje?
Miałeś lamę na dachu.
Co? Po chwili tak popatrzył.
No znasz gościa. Urwał ci rynnę.
Po co?
Nie wiem no! Słuchaj.
Ostatnio polizał szybę na litość boską.
No! Dziwne są zwyczaje jego, rzec muszę. Jak go ocucimy, to go spytamy. Na pewno. Jak z tym śniadaniem gotowe? Łapię mchlaka za kostkę i go drę ze sobą do środka. Okazało się, że mchlak jest cięższy niż myślałem. W sumie nie tylko wygląda jak głaz porośnięty mchem, ale waży tyle, ile dobry głaz. Czasami się zachowuje jak głaz i na pewno posiada umiejętności głaza, jeśli chodzi o schodzenie z dachów.
Jestem w
Zaciągając mchlaka do karczmy, słyszałem wiele nieprzychylnych komentarzy w moją stronę.
Co on go kurwa zabił? No wiem, że to kurwa człowiek, no. Widzę, no powinni ich tam wszystkich zamiast to wypierdolić, ale czemu go zabił? I czemu kurwa rynną?
Kiedyś pewnie zacząłbym pyskować, albo nawet stanąłbym do bitki. Ten okres, na szczęście, jest już za mną. Czas spędzony w świątyni na pomocy innym oraz naukach kapłanów Tyra nauczył mnie pokory. Wiadomo, jestem tylko człowiekiem. Stój! Kto to był? Co tu się właśnie stało? Dlaczego zabrał moją krew? Nie obchodzi mnie to. Oddawaj moją krew. Łotrze. Ja opuszczę krwi tobie. Go pierdolnąć. No i co, kurwa? Nie można było tak od samego początku? Wkurwiony. Co? Ja myślę, bo ja jestem taki wkurwiony! Ale się staram.
Słyszałeś wczoraj? Wczoraj wieczorem ktoś kurwa zabił strażnika. Nie mogą go kurwa znaleźć. Jak kamień w wodę, jakby się rozsypał na popiół.
O tym nie słyszałem. To pewnie ten parszywiec Jerome, niech on tylko czeka, albowiem nie wie, kiedy dosięgnie go ręka prawości Tyra. Wiecie, lewa, bo prawej nie ma.
Ręka lewości?
Nie lewości, tylko prawości. Lewa ręka prawości Tyra. Tyra to ty szanuj. Zostawiłem mchlaka na progu karczmy i go uleczyłem. Gdy się obudził, wytłumaczyliśmy mu, co się stało.
Coś się stało?
Ruszaj na te pająki, jak mamy dzisiaj jechać.
Stary, wszedłeś na dach.
Żeby się zdrzemnąć.
Chciałeś zejść.
Tak, pamiętam, że stanąłem na tym dziwnym, na tej dziwnej
Rynna. I chciałeś po niej zejść jak po schodach. Spadłeś.
Ale dlaczego ta dziwna gałąź się złamała pode mną?
To jest rynna. One nie służą do chodzenia.
Bez sensu. Ała!
A nie mówiłem? Głaz z niego. Po śniadaniu wyruszyliśmy ku naszemu dzisiejszemu celowi. Oczyszczeniu lasu nieopodal wioski Ritter z pająków, co się tam zalęgły. Wielkie ponoć jak psy i chłopów porywają. Próbowaliśmy ustalić taktykę walki z pajęczym tałatajstwem.
A jak sobie radzić z taką pajęczyną?
Kto ma pochodnie? Ty masz pochodnie. No, mieliśmy nie puścić lasu z dymem. Tak się umówiliśmy.
Możemy spalić pół lasu. Podoba wam się perspektywa walki z pająkami wśród pajęczyn? Nie możemy tego po prostu spalić.
No, żeby...
Las się tak łatwo nie zapala.
Zaprawdę, zapędy Bri wprawiają mnie w nie lada zakłopotanie. Nie mogę jej rozszyfrować. Nie do końca wiem, o co jej chodzi. Możliwe, że będę musiał jej udzielić reprymendy. Bardzo chciałbym sprowadzić ją na ścieżkę prawości i światła.
Cyrus! Ruchy!
Weszliśmy do lasu. Przed wejściem głębiej w las stwierdziłem, że nie chciałbym, aby niewiastom z naszej drużyny stała się jakakolwiek krzywda, więc pomodliłem się do Tyra o wsparcie dla Reiny, Elanei i Bri. W tym czasie mchlak
Wypadł. O, jestem tłuściutki, zjedzcie mnie.
Rzuciłeś się w te sieci, tak?
Tak.
zachowywał się jak standardowy głaz.
Tak.
Tak?
Ech.
Okej.
No dobrze, chciał dobrze. Koniec końców zamienił się w dużego pająka i za moją namową ruszyliśmy w stronę polany, na której ubiliśmy wiwernę kilka dni temu. Moje przeczucie mnie nie zawiodło. Pająki bardzo szybko zamieniły polanę w jedną wielką pajęczą sieć.
No teraz ta polana wygląda, jakby była pokryta watą cukrową. Od jednego brzegu po drugiego.
Tak jakby to było gniazdo.
Tak. Jedną taką górkę, tam gdzie leżała wiwerna. Całą obrośniętą pajęczyną. Widzicie gdzieniegdzie wystające kości. Prawdopodobnie żebra.
To jest chyba dobry moment na rzucenie pochodni.
Chyba tak.
Postanowiliśmy je stamtąd wykurzyć. Dosłownie. Zawalczyliśmy z pająkami i wyszliśmy z tego starcia zwycięsko. Udało się nie spalić lasu. Mchlak został sparaliżowany,
I nie możesz się ruszać. Sparaliżowany jesteś.
Beorn zemdlał,
Widzicie, że Beorn został ugryziony gdzieś w rękę w momencie, w którym uderzył tego pająka.
ale łaska udzielona mi przez sprawiedliwego Tyra pozwoliła mi szybko uleczyć ich i przywrócić do życia. Po tym heroicznym wyczynie postanowiliśmy odpocząć. Gdy złapaliśmy oddech, ruszyliśmy w dalszą drogę. Jako iż wiedzieliśmy, że niebezpieczeństwo nie zostało zażegnane. Naradzając się nad następnymi krokami, zaatakowały nas kolejne gigantyczne pająki. Dobrze, że tym razem wiedzieliśmy, jak z nimi walczyć i nikomu za bardzo nie stała się krzywda. Wtem pojawił się jeden bardzo dziwny, człekokształtny. Porwał Elaneę. Już miałem ruszać w pościg.
Za mną!
Lecz ona, będąc wielce uzdolnioną magicznie,
Dobrze, robię Misty Stepa. To się teleportuje 30 stóp od niego w stronę drużyny i zużywam całą akcję na bieg do nich.
uciekła z jego kokonu. Abominacja zapewne się nas bardzo przestraszyła i zaczęła uciekać. Ruszyliśmy za nią. To na pewno ta ohyda stoi za wszystkimi leśnymi kłopotami dręczącymi pobliską ludność. Trafiliśmy do pajęczej sieci, znajdującej się w pajęczej sieci. W pajęczej sieci. Niemiłe miejsce. Podjęliśmy z nim walkę. Twardy z niego przeciwnik. Tu i ówdzie dało się zauważyć resztki trucheł obleczonych pajęczyną nieszczęśników, którzy wpadli w pajęcze sidła. Wtem wystrzelił we mnie siecią, uwięził mnie w kokonie i zaczął zaciągać do swojej plugawej jaskini.
No, i na tym się skończyło. Szkoda, bo jednak moi przyjaciele chyba będą musieli nadstawić za mnie karku. A może poradzę sobie sam. No, a z czego bym się cieszył? Gdyby Ettercap, ciągnąc mnie do swojej jaskini, potknął się, upadł i ten głupi ryj sobie rozwalił. To by było na tyle. Mam nadzieję, że podobał się wam skrót w wykonaniu Cyrusa. I jeszcze jedno małe ogłoszenie na koniec. Nasza grupa Naturalne 20 bierze udział w charytatywnych aukcjach na operację dla małej smoczycy Flo. Można wylicytować miejsce u nas przy stole i udział w jednej sesji live. Cały dochód z aukcji zostanie przekazany fundacji zbierającej fundusze dla Flo. Więcej info w opisie. Trzymajcie się. Cześć!